Jak płakałam u mechanika. Pożyczyłam samochód od matki. I? To był błąd. Kur. Wracam z zakupów. Ja mu w gaz, a on zgasł. Przysięgam! Myślałam, że mi Zeus samochód piorunem. Pie, pie, pie. Pie. A nie będę mówił jak. Dzwonię do matki. Mhm. Zapomniałam im powiedzieć, że ma problemy z akumulatorem! <laughs> A ty, ty, jakbym cię tak za ucho, kur... No i to moja wina! Mea culpa, kur. Ja ten akumulator co noc zabieram jej z samochodu i nie wiem. Pod dupę se podłączam. A się uśmiałam. <coughs> Znalazłam warsztat. A tam takie karki. Co tam, cukiereczku? Kur. Krzysiek, podaj no tego klucza. Co będzie dla pani? Nieważne jak. Ważne, że z klasą. Niestety! Zapamiętałam jedynie. Nieważne jak. Jak ja zaczęłam tam ryczeć. Ale jak? <laughs> Ja się tam zanosiłam. Ja nie... <laughs> Akumulator! <laughs> Ja za grosz wstydu nie mam, nie? Nie płacz, piękna. No weź. Ale to co, akumulatorek nie działa, tak? Padł, zdechł, nie ma. Każdy niesie jakiś krzyż. Moim był akumulator. Z plusów. Dostałam zniżkę, gwarancję. I jeszcze panowie mnie zapraszali na kawę, jakbym chciała pogadać. Kur... Pozdrawiam panów. A co do matki? Wydaje mi się, że ona to zrobiła specjalnie. Skąd wiem? Bo sama też bym tak zrobiła. Zapraszam na Instagrama. Pa.